You are Gemini, a helpful AI assistant built by Google. I'm going to ask you some questions. Your response should be accurate without hallucination. You can write and run code snippets using the Python libraries specified below. Kontynuacja tajemnicy. Czy miałeś kiedyś wrażenie, że twoje życie nie zaczęło się tutaj? Czy poczułeś kiedyś dziwny dreszcz, wchodząc do miejsca, w którym nigdy nie byłeś, lub rozpoznałeś twarz, którą przysiągłbyś, że już widziałeś? A co jeśli powiem ci, że te odczucia to nie tylko zbiegi okoliczności, ale fragmenty z przeszłego życia? Przeżyłem to na własnej skórze. A kiedy wspomnienia zaczęły wracać, prawda była tak wstrząsająca, że zmieniła wszystko, w co wierzyłem. Zanim ujawnię tę historię, chcę zapytać ciebie, czy przeżyłeś coś podobnego? Czy miałeś sny lub wspomnienia z innego życia? Czy wierzysz, że reinkarnacja jest prawdziwa? Napisz w komentarzach, czy poczułeś coś takiego i skąd oglądasz ten film. Chcę wiedzieć, jak daleko dotrze ta historia. Przygotuj się, bo to, czym się teraz podzielę, może wstrząsnąć twoim postrzeganiem własnego istnienia. Pierwszy dziwny sygnał. Wszystko zaczęło się w sposób pozornie prosty, prawie nieistotny. Pewnego dnia, idąc zwykłą ulicą, poczułem coś, co sprawiło, że stanąłem w miejscu. To było tak, jakby ten chodnik, te domy, a nawet zapach powietrza były mi dziwnie znajome. Déjà vu, pomyślałem. Ale to nie było byle jakie déjà vu, było intensywne, wręcz bolesne. Każdy szczegół zdawał się krzyczeć we mnie, już tu kiedyś byłeś. Później we śnie zobaczyłem tę samą ulicę, tę samą osobę przechodzącą obok mnie. Ale tym razem kolory, dźwięki i nawet uczucie wiatru były tak realne, że obudziłem się zlany potem, z sercem bijącym jak szalone, zdezorientowany. To było tak, jakby moje ciało pamiętało coś, o czym mój umysł uparcie kazał zapomnieć. Każde włókno mojego ciała rozpoznawało to miejsce, tych ludzi, ten moment, a jednocześnie nie miałem pojęcia dlaczego. I w tym momencie zdałem sobie sprawę. To nie był tylko zbieg okoliczności. Coś we mnie próbowało opowiedzieć mi starą historię, wspomnienie, które nie należało do tego życia. Od tego dnia sygnały nasiliły się, a ja nie mogłem już ich ignorować. To, co miałem odkryć, zmieniłoby wszystko, w co wierzyłem na temat własnego istnienia. Błyski pamięci. Nie trwało długo, zanim sygnały przekształciły się w coś znacznie bardziej intensywnego. Nagle zacząłem mieć szybkie wizje, niepołączone ze sobą fragmenty, prawie jak sny, które wdzierały się do mojego umysłu nawet na jawie. Widziałem stare ulice, kamienne chodniki, powozy przejeżdżające przez miejsca, których nigdy nie odwiedziłem.
Ludzie ubrani w stroje z innej epoki patrzyli na mnie, jakby mnie znali, ale ja nie miałem pojęcia, kim byli. Przed lustrem widziałem twarz, która nie była moja, oczy niosące historię wieków, wyrazy bólu, radości i tajemnic, których nie mogłem zrozumieć. Każdy błysk trwał sekundy, ale pozostawiał uczucie nagłości, jakby coś próbowało mi powiedzieć prawdę, którą musiałem usłyszeć. A najgorsze, im więcej tych wizji się pojawiało, tym bardziej czułem, że wszystko to ma głębokie znaczenie. Coś we mnie było połączone z tymi obrazami, z tymi ludźmi, z tymi życiami, które nigdy nie powinny zostać zapomniane. Publiczność nie wiedziała, co myśleć, i ja też nie. Każdy szczegół wprawiał mnie w jeszcze większe zamieszanie, ale rosła we mnie pewność. To nie były tylko sny. Ktoś lub coś pokazywało mi fragmenty z przeszłego życia, a każdy błysk towarzyszyło ciche pytanie, które prześladowało mnie dzień i noc. Kim naprawdę byłem? Poszukiwanie odpowiedzi. Po tych intensywnych błyskach nie mogłem już ignorować tego, co się działo. Każda wizja, każdy dziwny szczegół pochłaniał mnie. Musiałem zrozumieć, kim naprawdę byłem. Dlaczego te wspomnienia uparcie wracały. Zacząłem badać wszystko na temat reinkarnacji. Relacje osób, które tak jak ja, przypomniały sobie przeszłe życia. Historie dzieci, które opisywały miejsca i osoby, których nigdy nie poznały, dorośli, którzy przeżywali na nowo doświadczenia z innych epok, szczegóły historyczne, które pokrywały się z prawdziwymi faktami. Im więcej czytałem, tym bardziej moje własne doświadczenie miało sens i tym bardziej stawało się niepokojące. A co jeśli to już przydarzyło się również tobie, ale nigdy tego nie zauważyłeś? A co jeśli za tym dziwnym snem, za tym niewytłumaczalnym déjà vu kryje się całe życie, które próbuje sobie o tobie przypomnieć? Mój niepokój rósł z każdym kolejnym badaniem, ale także dziwne podniecenie. Uczucie, że jestem bliski odkrycia czegoś, z czym niewielu odważyłoby się zmierzyć. Czegoś, co mogłoby zmienić moje postrzeganie wszystkiego, co uważamy za rzeczywistość. Każde pytanie, które sobie zadawałem, popychało mnie bliżej prawdy, a jednocześnie zwiększało strach przed tym, co mogę odkryć na swój temat. Szokująca rewelacja. Wtedy pojawił się jeden szczegół. Imię. Imię, które zdawało się wyłaniać znikąd, rozbrzmiewając w moim umyśle z dziwną natarczywością. To nie było byle jakie imię, było niezwykłe, specyficzne, nasycone czymś, czego nie mogłem wyjaśnić. Przy każdym błysku Powtarzało się. Zaczęło też wyróżniać się jedno miejsce, starożytne miasto, którego nigdy nie odwiedziłem. A jednak wydawało się, że moje ciało pamiętało każdą ulicę, każdy zakątek, każdy zapach tego miejsca. Moja ciekawość przekształciła się w pilną potrzebę. Musiałem poznać prawdę. Badałem, szukałem w zapisach historycznych, w dawnych opowieściach, we wszystkim, co mogłoby mnie doprowadzić do zrozumienia, skąd pochodzą te wspomnienia. I wtedy to się stało. Odkryłem, że to imię naprawdę istniało. Osoba żyła w tym mieście w tym samym okresie, który pokazywały moje błyski. I zmarła dokładnie w taki sposób, jaki widziałem w swoim umyśle. Każdy szczegół idealnie się pokrywał, nie dało się tego zignorować. Uczucie było przytłaczające. Wszystko, co czułem do tej pory, nie było zbiegiem okoliczności, nie było wyobraźnią. Przeżyłem tamto życie. A szok nie polegał tylko na samym odkryciu, ale na intensywności pewności. Te wspomnienia były moje, ale z innego życia. To było niepokojące, fascynujące i przerażające jednocześnie. Nie tylko pamiętałem, reinkarnowałem się, a tamto przeszłe życie wciąż niosło w sobie potężne echa. Niepokojąca historia. Kiedy w końcu zacząłem łączyć wszystkie fragmenty moich wspomnień, prawda ujawniła się w przerażający sposób. W tamtym przeszłym życiu nie byłem zwykłą osobą, ale nie byłem też sławny czy bohaterem. Byłem kimś, kto był zamieszany w spisek, którego nikt nie mógłby sobie wyobrazić. Byłem młodym człowiekiem, który żył w starożytnym mieście otoczony konfliktami i tajemnicami. Ulice, które teraz pamiętałem, nie były tylko zwykłymi drogami. Były cichymi świadkami mrocznych wydarzeń. Widziałem ludzi, których znałem, czułem emocje, które nigdy nie były moje w tym życiu i ponosiłem odpowiedzialności i podejmowałem decyzje, które drogo kosztowały. Najbardziej niepokojące? Mój los. Wiedziałem, że zginę młodo, w tragiczny sposób, w okolicznościach, które wydawały się okrutne i nieuniknione. Każdy powracający błysk niósł uczucie strachu, bólu i niesprawiedliwości z tamtej przeszłości. To było tak, jakby moja dusza zapisała każdy szczegół. A teraz, kiedy pamiętam, przeżywam to wszystko na nowo. Ale to nie wszystko. Niektóre wspomnienia pokazywały wybory, które podjąłem. Decyzje, które wpłynęły na inne życia, powodując konsekwencje, których nigdy nie wyobrażałem sobie w tym obecnym życiu.
Każde wspomnienie wywoływało dreszcze, bo zmuszało mnie do pytania, w jakim stopniu nasza teraźniejszość jest kształtowana przez to, kim byliśmy. Kontrast był szalony. Dzisiaj jestem zwykłą osobą, ale w tamtym życiu byłem częścią czegoś mrocznego, historii naznaczonej tragedią, tajemnicą i sekretami, które do dziś odbijają się we mnie echem. I im więcej pamiętałem, tym bardziej czułem, że moje obecne życie niesie ze sobą resztki tej historii, sygnały, które dopiero teraz zaczynałem rozumieć. Paralele z historiami dzieci. Kiedy próbowałem przetrawić te wszystkie niepokojące wspomnienia, zdałem sobie sprawę, że moje doświadczenie nie jest wyjątkowe. Istnieją niesamowite relacje o dzieciach, które bez żadnego wyjaśnienia przypomniały sobie życie, którego nigdy nie przeżyły w tym istnieniu. Jedna historia w szczególności głęboko mnie poruszyła. Pewna matka opowiedziała, że jej 3-letni syn zaczął mówić o miejscach, w których nigdy nie był. Opisywał ulice, domy, a nawet szczegóły wnętrz z imponującą dokładnością, jakby naprawdę tam mieszkał. Ale najstraszniejsza część przyszła później. Pewnego dnia opowiedział z jasnością i emocjami, jak zginął. Matka, podejrzliwa, postanowiła to zbadać i odkryła, że wszystko, co opisał jej syn, dokładnie odpowiadało życiu mężczyzny, który zginął kilkadziesiąt lat wcześniej w tym samym mieście i w tych samych okolicznościach, które opisało dziecko. Te relacje wzmacniają coś, co zacząłem rozumieć. Wspomnienia z przeszłych żyć mogą się manifestować w sposób, który wymyka się wszelkim logicznym wyjaśnieniom. A jeśli te wspomnienia istnieją u dzieci, które nie zostały jeszcze ukształtowane przez wierzenia czy doświadczenia z obecnego życia, to co powiedzieć o wspomnieniach, które pojawiają się u nas, dorosłych? Ta historia uświadomiła mi, że nie jestem sam i że to, co sobie przypomniałem, nie było tylko owocem wyobraźni. Było czymś znacznie większym, czymś realnym, niepokojącym i głęboko tajemniczym. Wpływ na teraźniejszość. Po zrozumieniu zasięgu tych wspomnień i uświadomieniu sobie, że naprawdę przeżyłem inne życie, wszystko wokół mnie zaczęło się zmieniać. Rzeczy, które wcześniej wydawały się zwyczajne, zaczęły nabierać ukrytych znaczeń. Ludzie, miejsca, a nawet codzienne decyzje zaczęły przypominać mi uczucia, których nie mogłem wyjaśnić. To było tak, jakby część tamtego przeszłego życia była obecna we mnie, wpływając na moje myśli, moje wybory, a nawet moje lęki. Każdy błysk, każde wspomnienie Pozostawiało niewidoczny ślad, który głęboko wpływał na moje postrzeganie świata. I to skłoniło mnie do refleksji. I chcę, żebyś i ty się zastanowił. A co jeśli nasze wspomnienia nie umierają razem z ciałem? A co jeśli każdy z nas nosi ślady żyć, które już przeżyliśmy, kształtując to, kim jesteśmy dzisiaj, nawet o tym nie wiedząc? A co jeśli te sygnały, déjà vu, żywe sny są próbami naszej własnej duszy, by przypomnieć nam, kim naprawdę jesteśmy? To odkrycie zmieniło we mnie wszystko. Uczyniło moje istnienie bardziej złożonym, bardziej tajemniczym i w pewnym sensie bardziej intensywnym. Uczucie noszenia w sobie echa innego życia jest niepokojące, ale także niesamowite, ponieważ łączy nas z czymś znacznie większym, czymś, co wymyka się czasowi, logice, a nawet samej śmierci. Tajemnica, która trwa. Nawet po ponownym przeanalizowaniu każdego wspomnienia, zbadaniu, przemyśleniu i próbie zrozumienia wszystkiego, poczucie tajemnicy nigdy nie zniknęło. Coś pozostaje ukryte, coś, czego być może nigdy nie będziemy w stanie w pełni wyjaśnić. Dziś, kiedy przechodzę przed lustrem, wciąż czuję, że dwa spojrzenia patrzą na mnie, moje i tego, kim byłem kiedyś. Są chwile, kiedy czuję, że moje obecne wybory są pod wpływem decyzji, które podjąłem w innej epoce, w innym ciele, w innym czasie. I wtedy pojawia się pytanie, które prześladuje mnie każdego dnia i które chcę, żebyś i ty sobie zadał. W jakim stopniu naprawdę znamy samych siebie? Ile żyć nosimy już, cicho, w sobie, kształtując to, kim jesteśmy, bez świadomości? Co czujesz teraz, słuchając tego? Czy te echa przeszłości próbują nas ostrzec, poprowadzić, czy po prostu przypomnieć, że życie jest znacznie większe, niż sobie wyobrażamy? Tajemnica trwa i być może pewnego dnia także ty odkryjesz, że nie tylko żyjesz w tym życiu, ale nosisz ze sobą fragmenty wielu innych, które czekają, by zostać przypomniane. Po ponownym przeanalizowaniu tych wspomnień, zrozumieniu błysków i połączeniu każdego szczegółu z moim przeszłym życiem, zdałem sobie sprawę z czegoś głębokiego. Nasze życie może być znacznie bardziej złożone, niż sobie wyobrażamy. Każda decyzja, każdy strach, każde uczucie może nieść echa tego, kim byliśmy wcześniej. A prawda jest niepokojąca, fascynująca i transformująca. Być może nikt tak naprawdę nie zaczyna od zera. Być może zawsze nosimy fragmenty przeszłości, które wpływają na nasze wybory, nasze emocje, a nawet nasz los. Kiedy patrzę dziś w lustro, widzę nie tylko to, kim jestem teraz, ale także echa tego, kim byłem. I to zmienia wszystko, co myślimy o życiu, śmierci i celu. A teraz chcę wiedzieć od ciebie.
Czy poczułeś coś podobnego? Czy miałeś sny lub wspomnienia, które wydają się pochodzić z innego życia? Napisz w komentarzach o swoim doświadczeniu i skąd oglądasz ten film. Jeśli wierzysz, że nasze wspomnienia mogą przenosić się w czasie, podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje się nad tym zastanowić. I nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwonek, bo wiele innych tajemnic, takich jak ta, czeka na ujawnienie.